Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Nastawienie było bojowe. Twoje, moje, bo liczyliśmy na to, że w tej 30 mimo wszystko się utrzymasz. No patrz pan co za Johansson, wypchnął cię na 31. miejsce i cały plan do kosza.
Brawo dla Roberta i w sumie cieszę się, że jakby z takim zawodnikiem, można powiedzieć, przegrałem, bo to jest specjalista od lotów i pokazał, że potrafi daleko latać. Natomiast no rzeczywiście wstałem rano, trzymając się planu, że dzisiaj, no może nie na pewno, ale z wielkim prawdopodobieństwem będę skakał, więc rano przygotowanie, rozruch, trochę gimnastyki, pełna, pełna gotowość. I tak naprawdę myślałem, że te prawie czy ponad 200 punktów, gdzieś około 200 punktów przewagi powinno wystarczyć. Poza tym tak wiadomo, na logikę człowiek myśli, że skoro skakał we wszystkich seriach do tej pory i odpuścił tylko, nie zakwalifikował się do jednej, to powinno wystarczyć, ale wiadomo, no raw air jest szczególnym turniejem i kończy się skocznią mamucią, na której te noty są dużo wyższe i tak naprawdę to tutaj wszystko się rozgrywa. Niestety brakło, wiadomo, że do tego wszystkiego doszedł, można powiedzieć, jakiś taki pech związany z tym, że zaczęto z wysokiej belki, potem były dodatkowe punkty właśnie za belkę, za ten niesprzyjający wiatr. No i niestety brakło. Natomiast myślę, że też patrząc na to, co działo się później, czyli na moje skoki jako przedskoczka, a skoki Roberta jako zawodnika, to myślę, że jak najbardziej to miejsce mu się należało i dobrze, że to on po prostu skakał i pokazał dalekie loty.
O tej dodatkowej roli za moment. Czy byłeś kiedykolwiek w karierze w takiej sytuacji, że szykujesz się do, no właśnie nie wiadomo czego, bo są takie dni, kiedy może wiać, może być to odwołane, ale żeby nie mieć pewności, czy będziesz zaproszony na listę startową, no nie kojarzę takiej sytuacji.
Wydaje mi się, że w moim przypadku nie było chyba podobnej sytuacji, ale kojarzę jakby zawodników, którzy byli w takiej sytuacji i chodzi tu między innymi o Planicę, gdzie też zazwyczaj jest tak, że, znaczy zawsze jest tak, że w niedzielę skacze 30 Pucharu Świata. Natomiast jak to w Planicy na koniec sezonu często są jednak jakieś wycofania i pamiętam taką sytuację chociażby Krzyśka Miętusa, kiedy jeszcze skakał, Brakowało mu jednego zawodnika do tej 30. W konkursie drużynowym chyba upadł Niemiec i dopiero rano okazało się, że jednak nie będzie skakał i to Krzysiek wskakuje na listę. Wiadomo, że ten konkurs niedzielny, nie wiem, odbywa się o 8 rano, seria próbna, o 9 konkurs. Krzysiek w ogóle nie był na to przygotowany, bo był jeszcze w hotelu i chyba nie udało się wtedy zorganizować, żeby skakał. Więc takie sytuacje widziałem. Natomiast chyba pierwszy raz byłem w sytuacji, kiedy ja nie byłem pewny, czy będę na liście startowej. Wiadomo, że czasami jest tak, jak mówisz, że wieje i nie wiemy, czy w ogóle będziemy skakać, ale czy będę na liście startowej? No było to innego <laughs> rodzaju dzisiaj przeżycie, inne emocje.
Nie zaproszono drzwiami frontalnymi, wejściowymi, no to Maciej sprawdził, czy piwnica otwarta. Otwarta! Sprawdzimy się jako przedskoczek, zapadła decyzja w takim razie. Kiedy to się urodziło, jak to się stało możliwe, bo to też nie jest takie oczywiste, że przyjeżdżasz na skocznię, bierzesz plastron i ktoś ci taką możliwość da.
Jeszcze tak nawiązując delikatnie do tego wcześniejszego pytania, to myślę, że tutaj też jakby te emocje towarzyszyły temu, że no tak naprawdę skacząc dzisiaj w tym konkursie, zaczynając go w 30, są pewne punkty Pucharu Świata, więc można powiedzieć takie punkty za darmo, więc tak naprawdę o to też była walka przez cały raw air i z tego mi było też, z tego powodu przykro i wiadomo, z tego powodu, że nie mogłem zrealizować planu, który gdzieś tam wczoraj wieczorem przygotowywaliśmy z trenerem, analizowaliśmy te skoki, bo to jakby pozostawienie pytania bez odpowiedzi, czy to pomogłoby, czy nie. I teraz nawiązując do ostatniego pytania, ten pomysł zrodził się bardzo szybko, bo ja pojechałem na skocznię w pełnej gotowości, ale no wiadomo, już jadąc na skocznię wiedziałem, że jestem poza 30. Natomiast stwierdziłem, że biorę cały sprzęt, kombinezon, bo no raz, że jeszcze różne rzeczy mogą się wydarzyć, bo skoki narciarskie nie jedno rozwiązanie dziwne widziały i myślę, że raw air też czasami te dziwne rozwiązania tworzył. Więc stwierdziłem, że jadę w pełnej gotowości. Kiedy Tomasz zaproponował, czy chcę skakać jako przedskoczek, w sumie nie wahałem się ani chwili, mówię, jestem tutaj gotowy ze sprzętem, więc powiedzcie tylko kiedy, gdzie, co i jak. I udało się oddać dwa skoki. Wiadomo, że wiązało się to z jakimś tam długim oczekiwaniem, byciem w gotowości przez dłuższy czas, ale byłem też na to gotowy. Nie skakałem jako zawodnik, więc mogłem trochę posiedzieć i poczekać na swój skok i stwierdziłem, że po pierwsze chcę się dowiedzieć, jakby znaleźć odpowiedzi na te pytania, czy kierunek, w którym mieliśmy dzisiaj iść na konkursie, był dobry. Tak okazało się nie. No było tak, nie wiem, jak gra w pokera, tak, że mam karty i po prostu chciałem sprawdzić tak zwany czek. Tu pieniądze przegrałem <laughs> i niestety karta nie doszła. Natomiast myślę, że też było to dla mnie ważne w perspektywie kolejnego weekendu, Natomiast tak mówię, no dzisiaj ten dzień nie był udany i jeżeli chodzi o te emocje, o brak kwalifikacji, ale także jeżeli chodzi o te skoki na przedskoczka, niestety nie puszczono mnie z tej wyższej belki jak innych przedskoczków, musiałem iść z tej belki, z której rozpoczynano konkurs. Także no też nie było tam zbytnej przyjemności z lotu.
Dobrze, Macieju, nie wiem, jak to z tą planicą będzie, tego jeszcze obaj nie wiemy, także mówię, nie mówię żegnam, mówię do zobaczenia, czy w tym sezonie, czy w przyszłym, to się okaże.
Tak, nie żegnamy się, mówimy do zobaczenia.